No właśnie, a propos dźwięku, no to tak jak wcześniej mówiłem, prawda, żeby zapowiedź filmu była raczej z dźwiękiem pokombinowana niż z obrazem. Żeby to przyciągnęło widza. Jeżeli chodzi o samą prognozę projektu Six Degrees, odnoszę takie wrażenie, że projekt jest dobry. Wyszło nam koło fortuny. Mówi o zmienności. Sama koncepcja tego projektu to przecież jest przypadek. Powodzenie będzie pół na pół. Waszym odbiorcą będą głównie kobiety. Emocje będą odgrywać najistotniejszą rolę w tym filmie. I to bardzo skrajne emocje. Karta wieży mówi o skrajności, czyli i będzie ktoś się śmiał, za chwilkę ktoś będzie płakał i będzie w bardzo poważnej depresji. Nie będzie nastroju rodzinnego, to od razu wam powiem. Czyli z osobami będziecie, bo to jest 10 kielichów z trójką mieczy, czyli będziecie mieć problem z nawiązaniem takich bliskich jakichś relacji z tymi ludźmi. Te osoby mogą mieć problem z uzewnętrznianiem swoich uczuć i emocji. Wiadomo, że jeżeli natraficie na jakieś tam gwiazdeczki, które będą się chciały buntować, to też trzeba będzie dojść, no jak z jajkiem, jak z jajeczkiem trzeba będzie. <laughs> Was zafascynuje bardzo dziewczyna, która będzie z pierwszych dziewczyn. Przy niej był Asmony, to też jest karta brama w tarocie, czyli sądzę, że to będzie początek filmu. Karta pustelnika się nam pokazała. I raczej facet. Jakaś osoba odizolowana, która będzie wywołała u was jakiś lęk, jakieś obawy. Osoba, która może dziwnie wyglądać, coś będzie dziwnego w niej. Ta osoba będzie oczekiwała zysku od was. Kupienie hamburgera jakiemuś biednemu facetowi, to jest coś takiego. Może byście tak zrobili ten film, żeby pokazać właśnie fałsz ludzi. Kiedyś chciałem sam być reżyserem. Naprawdę.